Nie no, Xi, ty zawsze masz wywalone. Rozłożyła się na leżaku. Idę wam pokazać do mojego oczka i jak to teraz wygląda. Nie czepiać się, że nie ma za dużo roślin. Jak widzicie, woda u mnie jest na tyle krystaliczna, żeby te ryby czuły się w niej jak najlepiej. Co do parametrów wody, TDS-y w oczku miałem ostatnio 152, jak dobrze pamiętam, a teraz jest około 160, a pH 7,7. Co chwilę dochodzą jakieś roślinki. Doszły 3 lilie wodne. Teraz dodatkowo dałem pod rośliny dwa duże worki torfu, więc ta woda, jak widzicie, jest troszeczkę taka delikatnie żółtawa. Tutaj te wszystkie rośliny wzdłuż oczka, jakby ktoś chciał wiedzieć, one są wszystkie w wodzie, więc tutaj naokoło jest zrobiona półka. Tutaj również doszła nam duża ilość trzcin, także powoli ilość roślinek nam się tutaj zwiększa. Także nie ma, że tutaj nic się nie robi. Roślin będzie dużo. Tutaj jest odpływ wody już do oczka. Tutaj już jest średnica rury 50. Tutaj dodatkowo przy samym końcu zamontowałem filtr firmy Aqua Nova. Jest to model NUB 9000. Jest to, wiadomo, widać filtr przepływowy z lampą UV. Ten filtr oczywiście służy mi tylko i wyłącznie do zbierania ewentualnie jakichś zanieczyszczeń, które próbują się gdzieś tam przedostać z powrotem do oczka. Kopałem go w ziemię, że jest praktycznie na tym samym poziomie co wąż odpływowy. Cały filtr jest wypełniony biobalami i na samą górę są dane 3 warstwy watoliny. Tutaj jest kubeł, który miałem wcześniej zamontowany na działce, bardzo malutkim oczku. Po co ma stać? Lepiej niech sobie tutaj pracuje. Tam są tylko gąbki w środku. Fajna jest jego obsługa. Przekręcamy tylko kierunek wody, kręcimy tą wajchą, niech gąbka nam się czyści.
W pierwszej beczce mamy około 30 kg kramzytu. Reszta beczki jest wypełniony gąbkami. W drugiej beczce wrzucam Wam krótki filmik. Jest tutaj 50 kg Matrixa, 4 takie siatki ceramiki, do tego biobale. Tutaj jest napowietrzanie, kamień porządny, także musi mieć tutaj po prostu powera. Tutaj Wam pokażę nowy sprzęt również od firmy Aqua Nova. Tutaj jest nawet, widzicie, napowietrzacz firmy Aqua Nova. Fajne mają sprzęty, naprawdę używam bardzo dużo różnych sprzętów, różnych modeli i można powiedzieć, że jestem zadowolony. Także śmiało polecam. A tutaj właśnie załączyłem teraz skimmera. Mega fajna, przydatna rzecz, również w oczku wodnym. Zbiera nam wszystkie zanieczyszczenia, pyłki, jakieś listki, cokolwiek, co się znajduje na tafli. Wiadomo, oczywiście nie musi to chodzić 24 na dobę. Także skimmer sobie działa. Zaraz podłączymy jeszcze fontannę. Także tutaj jest napowietrzenie 24 na dobę, a fontanna chodzi sporadycznie. Więc tak się prezentuje całe oczko wodne i jego filtracja. Jeśli chcecie kupować jakieś pompy napowietrzacze, czy jakieś kamienie napowietrzające duże, czy skimmery do oczka, to spokojnie polecam firmę Aqua Nova. Także to było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie na moje strony internetowe. Linki macie w opisie filmu. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. W kolejnym filmie spotykamy się w mojej hodowli. Trzymajcie się i do następnego odcinka.